W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami dotarliśmy na punkt widokowy na Górze Cisowej. Góra Cisowa w Suwalskim Parku Krajobrazowym to doskonały punkt widokowy. 256 metrów nad poziomem morza. Zatrzymujemy się na bezpłatnym asfaltowym parkingu w miejscowości Gulbieniszki przy głównej drodze numer 655. Z parkingu mamy do pokonania około 500 metrów po szutrowej drodze. Mijamy też jedno z gospodarstw i pola uprawne z kukurydzą. Tuż przy podejściu na szczyt jest jeszcze tablica informacyjna, która opowiada o geologicznym powstaniu Cisowej Góry. Dalej szlak prowadzi nas dość ostro pod górkę, po ułożonych kamiennych schodach. Trzeba jednak uważać, bo po opadach deszczu na ścieżce robią się wyrwy i jest bardzo ślisko. Sam szczyt jest wyłożony kamieniami. Rozpościera się stąd piękna panorama na zagłębienie Szeszupy. Niepowtarzalny krajobraz, jeziora, łąki, torfowiska i wzniesienia terenu. Góra Cisowa w przeszłości kilkakrotnie zmieniała nazwę, przez co również do dziś jest znana pod nazwami Góra Gulbiszeniowska, Suwalska Fudżijama, Góra Sypana. Ostatnia z wymienionych nazw jest związana z legendą, zgodnie z którą góra została usypana z ziemi wydobytej z miejsca, gdzie obecnie znajduje się jezioro Kopane. Aktualna nazwa pochodzi od rosnącego niegdyś na szczycie góry potężnego cisa.
Panorama, która rozpościera się ze szczytu Góry Cisowej, jest jedną z najpiękniejszych i najciekawszych na Suwalszczyźnie. Przy dobrej pogodzie widać stąd nawet kilkanaście jezior. Podziwiając panoramę, warto wiedzieć, co ukazuje się naszym oczom. Zatem w kierunku północno-zachodnim widać jeziora Udziejek, Gubin i Okrągłe, wieś Udziejek oraz kompleks zalesionych wzgórz. W kierunku północno-wschodnim widoczna jest leżąca u stóp góry wieś Gulbieniszki, jezioro Sumowo oraz leśne wzgórza ciągnące się aż do Rudki Tartak. W kierunku południowo-wschodnim malownicze, bezleśne wzgórze morenowe. Warto wspomnieć, że na szczycie góry znajduje się krzyż i tablica upamiętniająca pielgrzymkę Ojca Świętego Jana Pawła II do Polski w roku 1999.
No to teraz schodzimy ścieżką z drugiej strony.
Szczyt Cisowej Góry, jak i jej malownicze pagórki wokół, sprezentował nam lądolód. Najwyższy wierzchołek jest pozostałością moreny czołowej lodowca. Patrząc na szczyt z daleka, przypomina nam się do złudzenia szpiczasty stożek krateru wulkanu. Cisowa Góra to obowiązkowy punkt do odwiedzenia podczas wizyty na Suwalszczyźnie, w krainie jak baśń. Tu jest pięknie zarówno zimą, jak i latem, o wschodzie i o zachodzie słońca. Najwygodniej dotrzeć tu własnym samochodem. Samochód zostawić na parkingu i potem spacerkiem udać się na Cisową Górę. Tam i z powrotem zajmie nam około godziny.
Krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. A ja dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejny film.